Witam Was serdecznie w drugim odcinku z serii pod tytułem TexturePacki do Minecraft. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam TexturePack o nazwie MaraxosLP. Ten TexturePack bardzo świetnie się nadaje do różnego rodzaju survivali, escape'ów oraz parkourów. Tutaj widzimy obrazy, są bardzo ładne, realistyczne. Zapraszam teraz do krótkiego przeglądu klocków. W tle puszczę jakąś fajną muzyczkę.
We have built up all your castles with our blood and with our hands. We are coming here to make sure that you always understand. We will take away your life till there's nothing left to hold. And we'll bring to you our strife. It's a monster to behold. And we'll take it with our swords till there's nothing that remains. We will cut you down until you will never feel the same. And you give up your desire.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Link do pobrania TexturePacku, nazwę piosenki znajdziecie w opisie. Dziękuję i do zobaczenia.